Cześć! Dzisiaj przeczytam Wam książeczkę o Basia, Franek i samochody. Chciałabym jeszcze najpierw powiedzieć, kogo pozdrawiam. Pozdrawiam babcię Basię, babcię Wandzię, dziadka Krzysia, Anię, Kubusia, dziadka Włodka, Sonię, Łukasza, Danielkę, Tomka. To chyba wszyscy. Basia, Franek i samochody. Franek jest mały i nie wszystko jeszcze umie. Na szczęście ma starszą siostrę, Basię. To ona pokazuje mu świat. Razem poznają zwierzęta, kolory, liczby i pojazdy. Razem przeżywają złe i dobre humory, przygody z zasypianiem, ubieraniem, jedzeniem i nauką, i nauką siusiania, nie do pieluszki. Wspólnie uczą się i bawią, bo nie ma to jak starsza siostra. Super jest być młodszym bratem i razem poznawiać świat. Franek ma wóz strażacki. Ratunku, pali się, woła Basia.
Ija, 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 ija.
Strażak Franek rusza na pomoc. Polewa wodą domy z klocków. Gasi pożar. Franek ma karetkę pogotowia.
Ija, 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 ija.
Jedzie do chorego miśka Zdziśka. Pani doktor Basia kładzie miśka na nosze. Razem z Frankiem wiozą go do szpitala.
Ija, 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 ija.
Franek ma wóz policyjny. Tit, tit, trąbi. Oj, Basiu, nie wolno przechodzić przez jezdnię w niedozwolonym miejscu. Można wpaść pod samochód albo dostać mandat. Franek ma wyścigówkę. Do startu! Gotowi? Start! Wrum, zum, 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 zum. Jeden zakręt, drugi. Na ostatniej prostej Franek wyprzedza Basię. Udało się! Jest pierwszy na mecie! Wow! Yeah! Franek ma śmieciarkę. Brum, brum. Jedzie na poszukiwanie śmieci. Ojej, Basiu, ile tu śmieci! Czy taka mała śmieciarka poradzi sobie z takim wielkim bałaganem? Koniec. Pa!
Pa!
Pa, do widzenia. Cześć, cześć. Całusów sto sześć. Pa, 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 bye, bye. Pa, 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 pa. Pa, pa.